Dobra, jestem z powrotem, już wszystko jest skończone. Tak, redstone torcze mam i to. Długo to robiłem, nawet. Pistony mi zostały, tak. Ponieważ zro-, chcę sobie zrobić taką lampkę, jak miał C T S G. Tutaj. Więc do Netheru się wybiorę w którymś odcinku. Ale no, oprowadziłbym was po domku, ale pada. No, nie, nie, nie jest jakiś ogromny, żebym was musiał oprowadzać dłuższy czas, ale wiecie, tutaj jakieś schodki zrobię pod ziemię, nie? Tutaj też coś. Farmę kaktusów, o! Y, może zacznę budować farmę kaktusów. Nawet nie może, tylko na pewno, bo... O, pokażę wam domek od przodu, chociaż straszliwie leje. Tak, gram na Peacefulu w tej chwili, bo... O, crafting table. Gram na Peacefulu, bo... budowałem. Tak, to jest mój domek. Wygląda obiecująco. Tak, tu są kwiatki. Deszczyk pada, więc je podleję. O, a to zostało, więc ja to zabiorę. Tak, więc... Tak, mój dirt. Idę zanieść część do domu już. I po część zaraz przyjdę. Tutaj skrzynkę sobie zostawię. O, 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 to jest to, dobra. Sio! To jest mój dom, zbuduj sobie własny. Więc... O, o, nawet nie zabrałem chyba skrzynki ze sobą. To nic, ponieważ sobie zbuduję taką, takową skrzynkę. Okej. Mam już tutaj. Wrzucę teraz te rzeczy do skrzynki. Jakiś magazyn trzeba będzie zrobić w najbliższym czasie. To może, żeby dłuższy był, nie będę jakoś na przyspieszeniu tego robił, tylko normalnie, bo nie chcę na przyspieszeniu. Robię cięcia, wiecie, no, robię cięcia, bo tak, bo nie chce mi się, żebyście patrzyli jak, znaczy dla was to będzie kilkadziesiąt sekund, a dla mnie to jest kilka godzin łażenia po yy, świecie i zbierania. Ile polowałem na slimy, to nie policzę normalnie chyba, więc no lepiej, żebym nie liczył. So, idę po resztę.
Tak. Tak, dużo owiec mam na świecie, więc nie brakło mi. Aj, a dobrze. Nie brakło mi niczego. Tak, wełny naprawdę pod dostatkiem. O, o tak z innej beczki. Fajna wycieraczka, nie? Dobra. Yy, tak. Tutaj postawimy drugie skrzynki. Tak. I chyba będę mógł pokazać, jak się robi ciasto. Chociaż nie jestem pewien, czy dobrze pamiętam. Jeżeli nie pamiętam dobrze, znaczy wiem, jak się robi, ale nie do końca jestem pewny, czy, czy dobrze wiem. To znaczy zrobić zrobię. Teraz nie zrobię, nie. Dobra. Okej. Idę po najważniejszą część. No nie najważniejszą, ale po część ciasta, tak, i muszę wam powiedzieć, że no, no nie, bez jaj. Nie lubię, jak pada w Minecrafcie. Co wkurzające jest to, że pada. Tak, stąd brałem kwiatki. Przyznaję się bez bicia. Tak. Yy, potrzebuję krowy. No i coś nie mogę znaleźć krowy, więc nie fajnie. Pełno owiec, zero krów. Znaczy przed chwilą. Ja, nie przed chwilą, tak. Ale jak grałem... O... Lawa. Dobra, jak grałem, no to... Mm, a to nie trzeba było trzech wiaderek? Tak, trzech. Trzy wiaderka potrzebne były chyba. Do ciasta, więc... Mm, nie będę teraz dawał hard, bo nie mam najmniejszej ochoty na walkę z potworami w tej chwili. Tak strasznie pada, że... Tak, całe to wszystko wykopałem własnymi rękoma, więc...
Czekam na gratulacje w komentarzach, jak obejrzycie. Tak. Fajnie to brzmi, jak się jest w środku. Tak. Fajnie brzmi. O, moja muzyczka ulubiona. Hurra! To jest ta dobra muzyczka. Pamiętajcie, dobra muzyczka często... O, no i teraz jesteście krows, krówska głupie. Dobra. Give me milk. Give me milk. Spróbuję do innego wiaderka. Nie lubię cię. Jest jakaś inna krowa. Jest krowa. Okej. A mi daj za pierwszym razem. Okej. Tak. Teraz wam to powiem. Krowa wam może dać mleko, ale nie za pierwszym razem. Ciekawe, czy mleko, mleko się da wypić. Nie da się go zjeść. Yy, wypi- można zjeść, tak. Ale nie da się go wylać. Więc... Aha, wiem jak to się robi. Aha. Już chyba, no teraz to już na pewno pamiętam, jak się robi mleko. Yy, ciasto. Tak. Aha. Szkoda, że się nie można, że nie można stakować. Yy, że nie można stakować. Yy, aha. Aha, jeszcze potrzebne. Kurde, nie mam. Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Sorry ludzie, że nie mam, ale nie mam. Dobra, cięcie i zaraz będę miał to, co potrzeba. Tak. Okej, jestem i mam to, co trzeba było, czyli nie wiem, jak to się nazywa. Zboże? Czy może raczej no jakieś tam zboże, no. Zboże się... O, chleb się tak robi, tak. Zboże się robi... Tak, tak się robi ciasto, nie? Nie tak? Żeby się ciasto robiło tak? Yy, zboże się robi z nasionek. Jak się krzak rozwali, to jest ciasto! O, i dostajemy od razu puste wiaderka, więc to jest ekonomiczne. Tak, postanowiłem sobie zrobić lodówkę.
Postanowiłem sobie zrobić lodówkę, tak. Yy, więc pokażę wam, jak można zrobić lodówkę. Tak. Tak, tutaj sobie zrobię w rogu lodówkę, albo jakoś ją zabuduję. Jest wełna jedna. Okej. Żelazne drzwi potrzebujemy. I dźwignię. Chyba każdy wie, jak się robi dźwignię. Oprócz mnie. Nie no, ja wiem. Tylko gdzie jest jakiś badyl? A. Okej. Zrobię od razu cztery dźwignie. Yy, odłożę to. Mhm. Yy, tak, drzwi żelazne. Yy, deski odłożę. Tak. Rozwalę to i to. Więc tak, zaczynam robić. Może to być wełna lub bar... No. Wełna albo... Yy... No, czekaj. Czekajcie. Wełna, a dajcie mi się wysłowić. Wełna albo śnieg. Yy, sorry. Tak. Postaram się na następny odcinek mieć diamentowe wszystkie rzeczy. Ok. Jest już prawie gotowa. Teraz zastanówmy się, gdzie by tu położyć to. Tak, tutaj będzie crafting table, a tutaj będzie drugi piecyk, który teraz zrobię. Nie wiem do końca, ile ten odcinek trwa, a mogę do piętnastu minut tylko nagrywać do piętnastu minut. Przez... Nie z mojej winy, sorry ludzie, chciałbym więcej nagrywać, ale nie mogę, bo YouTube postanowił, iż trzeba mieć, y, trzeba współpracować z YouTube'em, żeby można było... Yy, tak, to wygląda nawet jak lodówka, powiedzmy. Yy, tak, z tej strony można się do tego dostać, ale yy, ja bym to wbudował w ścianę jednak. Nie mam jak. jak. Chociaż nie, nie będę tego wbudował. Okej, okay. Więc yy, powiedzmy, że tu, okej. Otwieram lodówkę. Cyk, nie. Ale ja bym to chciał bardziej, tak wiecie, jakoś konkretniej zbudować. Nie, dobra, niech to tutaj, nie. Yy, więc... Mm, Damy to tutaj już, niech będzie. I mam lodówkę. Okej, więc ja wezmę całe żarcie, jakie mam. Czyli to wszystko. To też. No, to też można do jedzenia zaliczyć. Tak. O, wiaderka napełnię mm, mlekiem zaraz i yy, napełnię mlekiem zaraz i yy, z tego mogę od razu chleb zrobić. Dobra. Napełnię mlekiem i zaraz. O, ciasto. Nie, ciasto chyba postawię gdzieś na jakimś fajnym, w jakimś fajnym miejscu. Tak. Mm. Nie pomyślałem o swoim pokoju tutaj jakimś, wiecie, sypialnia czy coś takiego. Ale chyba zrobię to po prostu tak, że po schodkach się będzie schodziło po prostu do sypialni. No. Więc ciasto sobie postawię w sypialni, ale w jakimś innym odcinku się tym zajmę. Na razie tak. Zobaczę, ile to się nagrywa i zaraz wracam. Siema, ja jestem TheEmoPL, a to jest y, już szósty odcinek y, po, y, z serii przygody z Minecraft.